Siemano widzowie, z tej strony Leon, a dzisiaj gramy na modach i właśnie pokażę wam, jak ten mod działa, ale tą owcę chyba będę długo zabijał, więc poczekajcie, aż ją zabiję. Chodź tu, głupia świnio, owco. No ile ona ma HP? No to jest właśnie taki mod. No nie powiecie, że nie jest fajny, jak tyle bloków się dostaje z zabitego zwierzęcia, które by normalnie się zbierało 5 miliardów lat. No, od razu elytra, no. Co mogę powiedzieć? O, i blok neterytu, super po prostu. No, blok neterytu, no. Nawet nie byłem w neterze po prostu i już go mam. O, beacon tu jest. Muszę go złapać. Nie. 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 O, mam. Mam beacony i krówka. Nie mam miecza. No to siekiera. I lecimy. Z tego też wypadły itemki. Coś tu jest zaklętego, książ. Ale nie wiem, czy mogą <clears throat> wypadać zaklęte zbrojki, przepraszam. No następny blok neterytu, co jest? Te bloki neterytu są dziwne. Ciągle. A nadal nie dostałem żadnej zbrojki albo miecza takiego typu. Nie wiem dlaczego. Dlaczego nie dostałem miecza? Pytam się. To jest oczyszczanie ekwipunku. A to jest latarnia morska. No i tam są zwierzęta. Coś tu jeszcze może będzie fajnego. Widzę, że dostał kilof netherite'owy. No nic takiego fajnego. Nic fajnego mi tu się nie dostaje. Bum, wyrzucam to gówno. Klikam ekwipunek. Zobaczcie widzowie, klikam, klikam i nie chce się otworzyć mi ekwipunek. Zobaczcie tutaj w te trzy kropki. O, dopiero teraz się otworzył, halo. Minecraft, zbugowałeś się. No chyba za dużo itemów, dlatego się zbugował. Muszę uciec z tego miejsca. Pyk, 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 pyk. Jak to wyrzucam szybko.
I mam elytrę i mogę sobie latać. Owce to już się długo rozwala. No niż chociaż z tego będzie miecz. Boże, ile ja tego nałapałem, a nic przydatnego. Grzyba. Buduję se chatę po prostu. Diamenta, a miecza nie ma. No, chociaż sikiera. <laughs> Sikiera zawsze spoko. Spoko loko. Buduję chatę. Pyk, pyk. Lód. Z lodu jeszcze. No to jest chata wszechczasów. Kurczaka. Kurde, nie wziąłem do ekwipunku tej siekiery. Jaki lag! Widzowie, jakiego laga teraz dostałem. No w końcu! Mutki neterytowe jeszcze są tu. Jest coś tu szmaragd. To wziąłem tą wełnę, nie chcę. Następne budki neterytowe, czy mi się wyda? Tak, dwa razy budki neterytowe dostałem. No i elo. No i elo. Sikiera do ekwipunku. A teraz wykorzystam te bloki do zrobienia mojej chaty. <laughs> Dwa stołny. Co? Czemu te stołny? A, bo to jest zainfekowany kamień. A ten. Ty. Wypadł. Nie chcę tych itemów. Zamykam je. A i tak je złapałem, a je zamknąłem, no. Minecraft, jesteś dziwny. Elo, to jest odcinek, gdzie sobie zbudujemy chatę z dziwnych rzeczy. <laughs> Tak go nazwę po prostu. Nie no, żartuję, nie będę tak nazywał tego odcinka. Debilowa nazwa. Debilowa nazwa. Sorry za to teraz, widzowie, bo po prostu dotknąłem. Nie, to jest mi nieprzydatne. Też. Ich. Ona niechcący bym prawie wyrzucił to. Ich. Nie potrzebuję tych rzeczy. Elytry drugiej też nie potrzebuję. I idę po tą owcę, przepraszam. Na hita padła. Dziwne. Następna część neterytowa. Boże, czemu ja to... Co? Dwie części neterytowe zbroi. Jeszcze napierśnika mi brakuje neterytowego i elo. I elo, zaraz na smoka lecimy, widzowie. Auć, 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 auć. Czym to mi zbroję psuje? Ja nigdy nie zginę, jak na tym będę se stał. Widzowie, patrzcie. TNT. Potrzebuję zapalniczki.
No ja ciągle dostaję obrażenia, ale nie zginę nigdy. Haha. Mam cheaty. Pewnie się zapytacie, czy mam cheaty teraz, że nie ginę. No nie mam cheatów. Niestety nie. No i sobie poleciałem, ale stawiam te. Już nie będę stawiał tych bloków, tylko wyrzucam wszystkie. Pyk. Pyk, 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 myk, cyk, pyk, myk, cyk, pyk. Prawie blok netherytu bym wyrzucił, widzowie. Wiecie o tym? Jeszcze tarcza, pyk, pyk, pyk. I napiszcie w komentarzu, widzowie, czy wy jak macie tarczę założoną w Minecraft, to wam to przeszkadza na ekranie? Bo mi tak. Mi to akurat przeszkadza bardzo. Muszę wyłożyć tą tarczę, ale wyrzucić raczej. Pyk, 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 pyk. Siekiera neterytowa, kilo, ile tego neterytowych rzeczy. Ale takie itemy to już mi są akurat niepotrzebne, więc to biorę, to, to. Ale widziałam tu miecz diamentowy. O tu. No co tu był kilof neterytowy i miecz diamentowy i kilof diamentowy? To jest podejrzane. Pyk. Ul, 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 świnio. <laughs> Sikierą lepiej się rozwala. Kto myśli, że napiszcie też w komentarzu, jak lubicie, czy wolicie sikierą rozwalać, czy bardziej wolicie mieczem? Bo kilofem się nie rozwala. <laughs> Pyk, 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 pyk. Pyk, następna siekiera wypadł. Tu jest następny kilof. Ja nie chcę. Muszę najpierw sobie sprawdzę, jakie tu są itemy. Czy tu był oddech smoka? Tak, oddech smoka. Skakuję tu jednak. Skoczyłem. No i mam oddech smoka. Ja myślałem, bo widziałem takie odcinki na YouTubie, że jak się ma oddech smoka i te bloki, wiecie, takie nowe bloki jakby te, gdzie jest ta rama w tym mieście Digdark, gdzie jest Guarden, to w tej ramie Myślałem, że z tych bloków, która jest zrobiona ta rama, do niej można ten oddech smoka włożyć i wtedy będzie portal do, wiecie, jakby takiego świata Wardena. Myślałem, że tak właśnie zrobię, ale jak to sprawdziłem, jak ktoś na YouTubie tak miał, to nie było i tak to było widać, że to mody, bo to było jakieś dziwne, podejrzane. No i niestety się robi noc i muszę zmienić na dzień, bo w nocy nie ma zwierząt. A już widziałem, dobra, jednak jest tutaj kurczak. Kurde, z elytrą się gorzej to. Kurde, czemu ja go nie trafiłem? Elo, giniesz. Nie, za dużo tych itemów wziął. Elo. Elo, elo. Elo. Jakie tu są itemki? Nie, nic nie dostałem znowu fajnego. Czemu ciągle tego napierśnika nie chce mi dać? Pierśnika neterytowego. Nie chce mi tego dać. No dziwne. No dziwne. Jakby... No jeszcze tutaj sprawdzę w sumie, gdzie to było. Gdzie te itemy? O, tutaj. Sprawdzę, czy tu nie ma jakiegoś neterytowego napierśnika. Jest to, no wiecie, pradawne zgliszcze. Ale nie ma. Dobra, to idziemy na tą krówkę. No i pa krówka, jak giniesz na hita. Jak ja to zabrałem? Co to było? Ej, popatrzcie widzowie. Patrzcie, mam łapkę, co nie? A teraz zobaczcie, że trzymam jakiś blok, a mi pokazuje, że mam łapkę. Popatrzcie widzowie sobie teraz w ekwipunku, że trzymam blok, a nie postawiam go. A jak drugi raz kliknę, to go trzymam już. To jest... Ja tak często mam teraz ciągle w Minecrafcie takiego buga. Nie wiem dlaczego. Następne budki neterytowe. Ale ja chcę na pierśnik, nie budki. Budki są mi do niczego niepotrzebne. I same jakieś nubowskie rzeczy dostaję. Mógłbym dostać coś. Ja tylko o neterycie tutaj marzę. Będzie na pewno, widzowie, następna część tego odcinka jutro, no bo teraz co 2 dni będą odcinki z Leonowic, a przez te 2 dni, kiedy nie będzie tych odcinków z Leonowic, to będą mody do Minecrafta. No oczywiście czasem mody mogą nie działać, ale jak nie będą działać, to po prostu jak nagram ten odcinek, a to tak naprawdę to nie działało, to i tak ten odcinek usunę, więc nieważne, nawet go nie będzie na YouTubie.
Stawiam te bloki, no i no to w sumie teraz jest najlepszy moment na to, na co wiecie chyba, na zakończenie tego odcinka w tym miejscu właśnie przy diamencikach, drewnie, bloków z twierdzy netherytowej i w ogóle takich rzeczy. No to się żegnamy jutro w następnym odcinku z modów.